Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense szósteczki. Ja jestem SafeMod, a dzisiaj zagramy sobie na trybie Mastery Mode, czyli specjalnym trybie, który zwiększa wszystkie baloniki o jeden poziom do góry, więc będzie ciekawie, bo zamiast ceramiki wlatuje nam od razu Moab, zamiast Moaba B F B, a zamiast Zonga od razu leci nam Bad, więc jest zabawnie. I zagramy sobie jeszcze z modyfikacją, która daje nam dodatkowe tutaj punkty knowledge. Na samym dole dzisiaj zagramy sobie w trybie Primary Only, więc zobaczymy, co te tryby nam dają. Tu mamy, że Dart Małpka będzie strzelała eksplodującymi pociskami, Boomerang będzie rzucał dwa bumerangi w tym samym czasie, Bomb Shooter będzie szybciej, jego pociski będą szybciej leciały i będą mogły zadawać obrażenia każdemu rodzajowi baloników. Tack Shooter e, będzie miał szybszy atak i będą szybciej leciały, mogę się mylić z tłumaczeniem oczywiście. Ice Małpki będzie wykrywała i usuwała camo, <laughs> dosyć ciekawie. I Glue Gunner y, będzie blobs to moderate damage themselves. Jany Julek, nie mam bladego pojęcia, co to będzie robiło, więc jeśli wy wiecie, napiszcie mi to oczywiście w komentarzu. Zostawcie koniecznie kciuka w górę i nie przedłużając, lećmy do pierwszej naszej mapy, jakiejś pierwszej zabawy. Zagramy sobie na mapkach chyba z poziomu beginner, żeby no nie było aż tak bardzo ciężko, ale zagramy na troszeczkę wyższej. Mapki z Bloons Tower Defense Battles dwójki mogą być bardzo ciekawe. Zagramy sobie może na mapce Dino, Dino, jak najbardziej. Zobaczmy, co to będzie za mapka, jak się będzie na niej grało. Oczywiście graliśmy już na niej i zobaczmy, gramy w trybie Primary Only, czyli nie mogę grać innymi jednostkami. Zacznijmy sobie od bumeranga. Będzie strzelał nam dwa bumerangi instant. Widzicie od razu, że leci nam od razu niebieskie balony. Nie ma tutaj czerwonych balonów, bo są one podbite razy dwa. Wszystko jest podbite razy dwa, więc będzie się oczywiście działo. Zagramy do rundy maksymalnej, zobaczymy, jak nam się to w ogóle uda zagrać, bo będzie na pewno bardzo, bardzo ciężko. Pójdziemy tutaj w kierunku od razu bionicznej rączki i nie mam tu chyba wgranej modyfikacji, która daje mi dostępność wszystkich ścieżek przy okazji, czyli budowania jednostek pięć na pięć na pięć, aż, aż zweryfikuję sobie. Tak, nie dawałem tej modyfikacji, bardzo fajnie, bo to oczywiście, to oczywiście ułatwi, ułatwiłoby mi za bardzo grę. Postawmy sobie naszego kolegę, bo on jest na pewno dobry, więc chcę go mieć w swoim zestawie głównie no po te rzeczy, co on ma tutaj u siebie. Nie będę grał z tym, bo na to troszeczkę jest za późno, żeby od tego zacząć, chociaż pamiętajcie, wraz z tym, że baloniki, które lecą na mnie, są silniejsze o jedną warstwę do góry, analogicznie więcej zarabiam, więc to jest jakby win to win, prawda? Mamy troszeczkę trudniejszą gierkę, ale więcej zarabiam dzięki temu, więc mogę zbudować lepsze jednostki. Tak to trzeba sobie tutaj jakby wszystko roz-, rozumować.
że jest ciężej, ale mogę grać troszeczkę w inny sposób. Dobrze, postawimy sobie na początku Ice Małpkę, bo oczywiście chodzi tutaj głównie o, o może gdzieś tutaj postawimy Ice Małpkę, chodzi tutaj głównie o usuwanie camo, bo to jest dla mnie mega ważne i szczelimy sobie ją z większym zasięgiem od razu, żeby była troszeczkę ciekawsza. Większy zasięg będzie jak najbardziej przy tutaj przyzwoity, tym bardziej, że jego zbudujemy pod dolną ścieżkę, żeby też po prostu mógł on bić ten nasz kamuflaż. Więc wszystko jak najbardziej powinno być tutaj super załatwione. E, pójdźmy może od razu tutaj w tą ścieżkę. A nie, czekajcie, chyba mniej pieniędzy dostaję też co rundę, chyba tak. Dobra, w tym momencie już zadaję podwójny damage, więc no to będzie zdecydowanie dobre. Refreeze oczywiście, czyli możliwość zamrożenia podwójnego. No i pójdziemy teraz w Arctic Wind i to powinno być naprawdę bardzo mocne. Pamiętajmy oczywiście, że czterdziesta runda to nie będzie Moab. <laughs> czterdziesta runda to od razu poleci na nas B F B. Więc no będzie się działo, od razu leci na nas bardzo silny Moab. Nawet nie wiem, czy do tego czasu poleci na nas Moab, bo nie pamiętam, czy ceramika gdzieś tutaj leci. Chyba tak. Więc pewnie już Moaby zobaczymy wcze-, w-, we wcześniejszych rundach. No ale zobaczymy, co z tego będzie. Bioniczna rączka, z tym powinno być już w miarę stabilnie, jak mówiłem. Pamiętajmy, że no kamuflaża on nie bije, ale dzięki temu, że mamy tego kumpla, to kamuflaż nie powinien być dla nas większym problemem. Zresztą chcę, chcę to przyuważyć sobie, jak będzie leciał kamuflaż, czy faktycznie go bijemy od razu, tylko że po prostu muszę chwilkę poczekać. Modyfikacja Mastery Ma-, Mode została zaktualizowana dwa dni temu dokładnie, dla was to będą chyba trzy dni, bo chyba to, to opublikuję kolejnego dnia. Została ona zaktualizowana. Ok, w tym momencie, jak widzicie, jest usuwanie, tylko że nie każdego. No właśnie, czekajcie. Wait, ty, widzenie kamu. <laughs> Dajmy mu widzenie kamu, żeby sobie z tym poradzić. Temu właśnie, no on jest cudowny. Ta jednostka jest po prostu cudowna. Daje wam takie możliwości, że jest po prostu easy. Dosłownie jest easy wtedy z nią. Dobra, i malutka asekuracja na końcu też się oczywiście przyda. Czemuż by nie? Trzeba sobie jakoś tutaj oczywiście z tym wszystkim radzić. Nie wiem, w której rundzie ja już zobaczę pierwszego Moaba. Jestem mega ciekaw. Dobra, mamy, mamy ceramikę, więc tu leciało coś wcześniej od ceramiki, czyli regrowy. Tu leciały regrowy, bo tak chyba regrow jest ceramiką i coś doleciało do końca. O, jest problem! Nie spodziewałem się, że będzie tak szybko. Mm, dobrze, postawmy tego kolegę tutaj, a spróbujmy. Nie wiem, jak sobie tutaj będzie radził z tym wszystkim, ale zobaczmy z nim. Mm, I pójdę w górną ścieżkę. Zobaczcie, jakie tutaj wielkie rushe lecą. Rush leci naprawdę olbrzymi. Więc no, się dzieje. Się po prostu dzieje. A dobra, on bije...
Cały czas to, to oznaczało, że bije cały czas, nieważne czy coś leci, czy też nie, czyli w tym miejscu zawsze będzie bił nam dolną ścieżkę i to jest dobre, to jest naprawdę bardzo przyzwoite. Dzięki temu po prostu będzie on mógł cały czas nam tutaj klepać. Dobra, potrzebuję Arctic Wind, to jest mi mega potrzebne. W tym momencie będę w stu procentach usuwał kamuflaż, to jest też bardzo dla mnie ważne. Okej, dwie, dwa Moaby. Dwa Moaby lecą. O, dobra, zboostujmy go, bo coś czuję, że sobie nie poradzę bez tego boosta, a nie chciałbym się wykupywać. Wiem, że na tym koncie mam troszeczkę więcej funduszy, no ale też wykupywanie się tylko i wyłącznie dla wykupienia troszeczkę jest bez sensu, więc wolałbym tego nie robić tak zbyt łatwo. Dobra, idźmy, idźmy teraz dalej w dolną ścieżkę pod Moaby, żeby je troszeczkę podstunować, no bo, no właśnie, tu może być lekki problem, żeby go pokonać. Nawet nie wiem, czy zdołam go pokonać. Ej, czy ja go w ogóle, czy ja, czy ja go pokonam? Rozbijemy go, dobra, i teraz co? I teraz co z wami będzie? Dobra, czekajcie, wait, trzeba chyba wyjść i wejść z powrotem do tej gierki. No bo by się skończyło troszeczkę na za szybko, jak mówiłem, nie chcę się wykupywać, więc zobaczmy, czy mogę bez problemu wrócić do gierki, żeby nie marnować nic. Dobra, mogę. Pójdźmy w tą ścieżkę, potrzebuję dwa tysiące. E, dobra, no, tymczasowo ja chyba go sprzedam, bo potrzebuję pieniążków, naprawdę. Sprzedajmy go, dajmy tą ścieżkę i dajmy górną. W tym momencie Moaby nie powinny być dla mnie żadnym wyzwaniem. A przy okazji wróćmy tutaj z tym kumplem naszym. E, dajmy go troszeczkę niżej tym razem. I zobaczymy, co z tego będzie. W tym momencie Moab nie powinien być żadnym problemem, bo mamy podwójne shurikeny. Podwójne shurikeny powinny go pięknie odpychać. Powinienem wszystko rozgromić, co on posiada. Dosłownie, zobaczcie, jak teraz to pięknie nam poszło. Zero dosłownie problemów z nimi. Dobra, w tym momencie no brakuje mi teraz widzenia kamo i to będzie, może być duży problem, jeśli coś mi na, za, zaraz wyleci z kamo. Wiem, że on ma widzenie kamo, ale to może mu w każdej chwili minąć. Ceramiki kamuflażowe, <laughs> ojojku, no to się dzieje, tu się po prostu w tym momencie zaczyna dziać. Okej, w tym momencie już mamy wreszcie kamo, więc spoko, bardzo fajnie, bo to nam powinno tutaj naprawdę sporo pomóc. I teraz czy siebie boostujemy jeszcze bardziej pod Ring of Fire? Chyba tak, chyba tak. Tylko to wtedy zmniejszy nam zasięg znacząco, ale zróbmy to. Zróbmy to. W tym momencie widzicie, zasięg jest troszeczkę mniejszy, bo tutaj na dole on jest. Halo, co się dzieje? Co się dzieje? Czemu jest nieusuwane?
Teraz sobie tak myślę, czy problemem nie jest to, że ja wr- wróciłem do gry. Nie no, powinien i tak on usuwać kamo. Powinien on i tak się usuwać kamo dalej. Chyba że to już nie działa na usuwanie kamo wtedy. Jeśli on od razu jest regrowem. Ej, naprawdę nie wiem. No dobra, wiecie co? Dajmy mu to wy-, wykry-, wykrywanie kamo. I jednak chyba będę musiał coś tu zmienić? Pójdźmy z tym. Czy ty usuwasz dalej kamo? To jest dobre pytanie. Czy ty dalej to kamo usuwasz? Nie, czekajcie, ja już wiem, co się wydarzyło. Ja wiem, co się wydarzyło. On nie bije lidów. On nie bije lidów, więc jak lidy przeszły, to on nie mógł im całkowicie nic przez to zrobić. Bo on nie jest w stanie lidów klepać, bo ma dolną ścieżkę, a nie górną. I to jest problem, wam powiem, bo górna ścieżka nie jest dla mnie aż tak bardzo interesująca. Teraz w tym momencie, widzicie, może dopiero bić on lidy. Dopiero w tym momencie on bije lidy. I bije, no kamo baloniki tak czy siak on bił. Ale dopiero teraz bije on lidy. I to był problem. To był problem. E, dobra, pójdę tutaj w dolną ścieżkę z zasięgiem. Czemu nie zauważyłem tego? Dobra, wykupimy się w takim razie. Wykup-, wykupimy się i zobaczymy, czy teraz sobie z tym poradzimy. Skill, super. I wiecie co? Zbuduję jednak wioskę. Zbuduję wioskę, żeby troszeczkę to podboostować jeszcze. Czekajcie, jakbym złapał dobry moment, żeby zamrozić całą mapę teraz. Okej, mamy to, mamy to, spoko. Postawimy wioskę bardziej po to, żeby skorzystać z tego, że to są małpki primary, żeby je troszeczkę podboostować wszystkie. Postawmy tutaj leciutko większy zasięg, od razu dolną ścieżkę będzie on widział, więc to powinno być w miarę w porządku. Yy, tańsze upgrade'y chyba nam są niepotrzebne. Nie będę dawał wykrywania kamo, bo z założenia oni mają za-, zająć się małpkami z kamuflażem, ale chcę ich troszeczkę podboostować, jeszcze większy zasięg. To jest cudowne. Oczywiście kolejny upgrade też robimy. To są małpki primary, korzystajmy z tego boosta. Czy to są właśnie te jednostki? Uwaga, zamrozimy wszystko? Dobra, daliśmy radę. Ale jest coraz, coraz to ciężej. Zbudujmy w takim razie niszczyciela. Z wybuchami. Z wybuchami, pana. Idziemy od razu w kuszę. Kusza będzie miała olbrzymi zasięg i zbudujemy ją z górną ścieżką, czyli żeby miała większy popping power. Większy popping power będzie zdecydowanie dla mnie lepszy, gdy leci dużo y, baloników w grupie. A tu będzie ciągle taka sytuacja, bo zobaczcie, pięćdziesiąta runda, a my mamy notorycznie B F B tutaj, więc no potrzebujemy coś naprawdę silnego. On będzie zdecydowanie silny. Nie będę budował aż tak dużo piątych tierów, bo nie chcę tego nadużywać, ale oczywiście później na pewno to zrobimy. Więc zobaczymy, jak ta gra się nam zakończy. Na razie jest mega ciekawie, bo przynajmniej możemy się tutaj w pełni bawić tymi wszystkimi jednostkami. Zbuduję może jeszcze wioskę, która da nam troszkę większe zarobki. No potrzebujemy pieniążków, potrzebujemy, potrzebujemy bardzo pieniążków.
Więc myślę, że zbudowanie tej wioski z dolną ścieżką będzie bardzo dobrym dla nas wyborem, bo dostaniemy od razu chyba połowę, pięćdziesiąt procent czy dwadzieścia pięć procent większy przychód. Nie pamiętam, ale chyba połowa jest, chyba połowa jest tutaj większego przychodu, więc dosyć dużo. Dajmy to. Nie wiem, czy to nam dużo da tego boosta, ale chyba tak, chyba tak. No dobra. Zasięgowo wydaje mi się, że on bije na samym początku tutaj, nie tak jak widzimy, widzimy według tego ognia, tylko bije na całej długości. Zresztą widzicie sami, że w tym momencie zadaje jakiś damage, chociaż nie powinien zadawać, bo nikogo nie ma w zasięgu, nie, on w ogóle bije i zadaje damage, nie, nie wiadomo komu. Widzicie? Nie wiem, to czekajcie. Jeszcze raz, to spróbujmy to złapać. W tym momencie jest ktoś, jest ktoś tutaj. Teraz nie ma nikogo. Dobra, nie ma damage'a. Od którego momentu będzie damage? Zobaczmy tutaj. Od którego momentu jest zadawane, są zadawane, teraz są. W tym momencie już były zadawane obrażenia, czyli od razu na początku, bo pamiętajmy, że B F B jest troszeczkę większy i on szybciej jest, jest jakby tutaj łapany. Dobra, weźmy, weźmy sobie tego skilla w razie W, żeby się uratować, gdyby coś się działo złego, a wiadomo, że w tej gierce może się dziać wszystko. To jest Mastery Mode, najtrudniejszy tryb, jaki tylko jest, więc zdecydowanie tu będzie ciężko. pięćdziesiąta ósma runda, mi lecą ciągle takie jednostki. Pamiętajmy też, że bardzo szybko wyleci nam Bad. Rany boskie, czekajcie, jak ja się mam przed nim bronić? Jak ja się mam bronić przed Badem? To jest dobre pytanie tak naprawdę, bo nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. Jak się bronić przed czymś, co jest mega, mega silne. Dobra, postawmy tego kumpla. Potrzebujemy jakichkolwiek moc... Zapomniałem. Zapomniałem o tobie. Dam radę? Nie widzimy go. Nie widzimy go. Zapomniałem przecież. Zapomniałem. Czemu on, on, on poleciał? Bo on jest za B F B. On jest za B F B, tak. No ich też będzie dużo. Dobra, jednak bez wioski się nie obejdzie tutaj, bo moje jednostki Ice nie biją Moab, nie biją ee, Moabów, tak, nie biją Moabów. Więc potrzebujemy widzieć Kamo. Czy teraz sobie z tobą poradzimy? No jest ciężko, jest ciężko, ale damy sobie z nim, z nim jakoś radę. Myślę, że chyba zbudujemy razu piąty tier, muszę chyba coś... No dobra, jakoś to poszło, jakoś to poszło. E, Mastery Mode. Znaczy, znaczy, przepraszam, Crossbow Master. Ojojku, myślę, że chyba tak. Myślę, że chyba tak.
Ja myślę, że chyba będziemy musieli, chyba że tego zbudujemy. Pamiętajmy, że on bije każdy rodzaj. To daje jego punkt knowledge, bicie każdego rodzaju. Może to będzie dobre. Może to będzie tym, co nas uratuje. Pójdźmy w tą ścieżkę z górną, oczywiście, rzecz jasna. On bije każdy rodzaj, więc tak samo będzie bił czarne balony, czyli też naszego tutaj kolegę. Będzie on klepał. Mm, mógłbym też pójść w masówkę związaną z dartami. Masówka dartów też powinna być tutaj dobra. Mowa tutaj o dolnej ścieżce oczywiście. Ej, czekajcie, damy radę, damy radę. Musiałem aż wstrzymać oddech, czy to jest do wygrania. Nie no, wiecie co, zbuduję jednak Mastery Mode. Znaczy, Crossbow Master. Myślę, że muszę to zrobić, żeby cokolwiek tutaj zdziałać, bo ten rush sześćdziesiątej trzeciej rundy był wręcz dla mnie zbyt ciężki. Teraz też widzicie, lecą od razu B F B, od razu B F B, gdzie leciały normalnie tylko i wyłącznie baloniki, zwykłe Moaby. Tutaj B F B nas od razu tutaj zaskakują. Teraz w tym momencie będziemy mieli masę D D T do pokonywania. Dosłownie to będzie masa. Co widzicie sami, teraz będą one wylatywały nam wręcz notorycznie, więc to musimy mieć jak, jakby na uwadze. Więc potrzebowałbym jeszcze przynajmniej jednego, tak mi się wydaje, przynajmniej jeszcze jednego tutaj do odpychania. Nie dobra, dwóch. Dwóch do odpychania. Yy, dajmy może troszkę większy tutaj zasięg. Zmieszczę, tutaj zmieszczę, ok. Dobra. Na trzy, a nie musiałem aż tyle tego budować tak naprawdę. A i są lagozaury. Dobra, mamy. Mamy kolejnego w tym miejscu. Super. I jeszcze jednego. A, dajmy ich więcej. A co tam będziemy sobie zżałowali? Mamy stać nas, więc czas się tutaj obstawić tymi jednostkami. No i miejmy nadzieję, że to nam wystarczy już do wygrania, że nie będziemy mieli tutaj żadnych dosłownie problemów z tym wszystkim. Czy ja mogę was naostrzyć jeszcze? Kogoś z was? Tego mogę. Nie mogę piątego tieru, jak widzieliście pewnie. Czyli tego... Aj, no, Ice Mobka. Troszkę nas laguje. Piątego tieru nie mogę naostrzyć, ale tego jak najbardziej mogę, więc spoko, niech będzie. Ostrzenie zawsze spoko. Troszkę mocniejszy on będzie dzięki temu. Yy, to jakbym chciał rzucić, na kogo to mogę rzucić? Rzucić na mm, Dart Małpkę, tak? To na Dart Małpkę rzucam. Czyli jakbym zbudował Dart Małpkę, chyba dwa dwa może być ona. Tak, teraz chyba mogę? Tak, jeszcze mogę. Trzeci tier chyba dopiero mnie blokuje, tak? Tak, trzeci tier mnie dopiero blokuje przy przemianie. A dajmy sobie taką jedną. Wiem, że kiedyś był błąd, że ona była w stanie po prostu jeszcze Znaczy ona była uznawana jako, mał-, jako małpka primary <laughs> przy, przy tej przemianie. Dobra, może jednak ją usuńmy, może jednak ją usuńmy. Troszkę, troszkę było, byłoby to troszkę bez sensu i troszeczkę tak nie fair. Ale króliczki jak najbardziej chcemy. Króliczki mogą być... Ojej, chyba tego... Muszę tego Ice'a chyba usunąć stąd. To, to jest ten. Nie, czekajcie, kto tak robi taki efekt? Ten? Nie, nie ten. To musi być Ice z górną ścieżką trzeci tier przynajmniej. Może to ogólnie Ice takie coś powoduje. No nie wiem, nie mam tego pojęcia, czemu takie coś się dzieje. Czemu jest taki efekt dziwny. Patrzcie, ile tego leci. Patrzcie, ile tego leci tutaj. To jest od groma. Od groma baloników. Tylko przez to, że ten rush, co teraz widzieliście przed sekundą, był związany z ceramikami, z masą ceramików. Więc dobra, permacharge, no chyba jednak się bez tego nie obejdzie, potrzebujemy coś naprawdę mo-, mocnego. Czekajcie, czemu ja nie mam jeszcze tego kumpla zbudowanego? Jojku! Czemu ja nie mam najważniejszej jednostki zbudowanej, czyli tej jednostki w ogóle? I czemu ja tego nie zbudowałem od razu? Przecież on jest mega silny, tym bardziej jak ma jeszcze dwa bumerangi, rzu-, jak rzuca dwa bumerangi naraz, to to w ogóle jest kozak. On wszystko będzie w tym momencie rozgramiał, więc to jest podstawa. To powinienem zbudować na samym dosłownie początku, no ale jakimś cudem po prostu zapomniałem o tym. Widzicie, osiemdziesiąta runda, zamiast zonga, no właśnie, no właśnie. Więc to będzie teraz trudne mega. Używamy skilla od razu tutaj naszego permacharge, bez tego chyba bym tego nie wygrał. Teraz mam jakieś szanse przynajmniej. No i w tym momencie win. W tym momencie win, ale widzicie sami, no gierka jest trudna, to już nie jest taka prosta gierka, to jest Mastery Mode. Tutaj wszystko jest trudne. Co leci zamiast B F B, sobie możecie pewnie pomyśleć, zamiast B F B będzie leciał opancerzony B F B. Po prostu trudniejszy B F B będzie leciał. Taka jest tutaj różnica, więc a za opancerzonego B F B nie mam bladego pojęcia, może już nic innego nie jest tutaj wzmacniane, ale bynajmniej postaram się zagrać do rundy sto czterdziestej, może jakimś cudem mi się uda. Dajmy teraz speeda razy dziesięć, żeby troszeczkę przyboostować teraz, przyspieszyć to wszystko, bo będę chciał na pewno zbudować kilka ciekawych tutaj jednostek. Może zbudujemy tutaj jeszcze pana, jeszcze jednego właśnie z tą ścieżką, żeby tutaj był nasz Glaive Lord i jemu zbudujemy indywidualną jeszcze wioskę, która go troszeczkę podboostuje. No bo wiecie, bo normalnie mm, ten nasz z tyłu nie widzi tej, tego budynku, a chciałbym jednak, żeby on był w pełni zboostowany. Zobaczcie, w tym momencie osiemdziesiąta siódma runda, a ja pokonuję osiem badów naraz. osiem badów muszę pokonać instant, no bo nie mam innego wyjścia, bo tyle tego leci. No ta gierka będzie trudna, ona jest na pewno trudna, jest bardzo ciężka, wy-, wymagająca na pewno, no ale sobie damy z tym radę.
Okej, mamy tutaj teraz naszego Glaive Lorda, on będzie tutaj naprawdę bardzo fajnie sobie tym wszystkim radził, bo przeskakuje to między balonikami. Mamy naszego tutaj jednego mm, Crossbow Master, chociaż ty jesteś chyba silniejszy, nie jesteś silniejszy. Co jest najsilniejsze w tym momencie? Czekajcie, tak więc spróbuję sobie obczaić, co jest najsilniejsze z tych wszystkich jednostek. Nie no, czyli Crossbow Master. Crossbow Master zdecydowanie, on był jako pierwszy piąty, piątym tierem, ale w tym momencie chyba on będzie wychodził na prowadzenie bu-, Boomerang, no bo on musi być lepszy. Boomerang po prostu musi być lepszy i nie ma innego tutaj za bardzo wyjścia. Ojejku, czekajcie, wait, tutaj muszę troszeczkę się podboostować, bo to może być dla mnie bardzo ryzykowna sytuacja. Dobra, super, mamy to. Wiecie, muszę na to bardzo uważać, no bo tutaj jest ciężka, ta, gier-, ta gierka będzie zawsze dla mnie mega ciężka, no bo to jest specyficzna gra. To jest bardzo specyficzna gra, już się robi troszeczkę duszno w pokoju. No niestety, mamy taką pogodę, że jest duchota co chwilę. Zamiast D D T lecą nam zongi. No jest trudniejsze, tak? Jest trudniejsze, bo D D T mamy już przez dłuższy, dłuższy czas, cały czas na mapie wręcz, więc tutaj taka jest różnica. Chcę mieć tą Inferno Ring, to też jest bardzo mocne, tym bardziej z tym insta atakowaniem to może być ciekawe. Tym bardziej z tym insta, ata-, insta atakowaniem to może być naprawdę ciekawe. Opancerzoni, opancerzone bady. Dlaczego? Bo jest tutaj opancerzony ząg. Opancerzony ząg jest tutaj, więc od razu bady też są opancerzone. No i mówiłem, ta gierka jest trudna. Ta gierka jest zdecydowanie trudna, no ale to jest Mastery Mode. Nie spodziewamy się w takich gierkach czegoś łatwego. Tutaj musi być ciężko, bo inaczej, no co, co to jest za gra? Co to jest za gra? Dobra, będę chciał jednak zboostować pierw Inferno Ringa, dopiero później zboost-, zboostujemy tutaj naszego Bomb Shootera. Myślę, że to będzie dobre wyjście z tej sytuacji, że to będzie dla mnie lepsze. No zobaczymy, mam, mam nadzieję, że, że sobie z tym lepiej poradzę, bo w tym momencie, tak, mamy Inferno Ring. Zasięg jest olbrzymi jego i on powinien sobie tutaj bardzo fajnie radzić. Przy okazji strzela jeszcze te swoje pociski. Dobra, a dobra, poleciały dwa, więcej opancerzonych poleciało zamiast zonga, za-, zamiast bada. Poleciało jeszcze więcej badów opancerzonych. No i jest ciężko, jest de-, ojejku, u-, uruchomiłem skilla, gdy jeszcze oni nie byli w zasięgu, ale dobra, spokojnie, z nim sobie poradzimy, fajnie. Czyli runda setna pokonana, więc dajemy teraz boosta dwadzieścia pięć razy. Po to, żeby zobaczyć sobie te wyższe rundy, żeby spróbować do nich dotrzeć, no bo będzie się działo. Tutaj jest masa, masa balonów, która będzie próbowała nas zniszczyć i tutaj naprawdę leci tego dużo, tutaj naprawdę leci tego bardzo dużo. W każdej sytuacji mogę przegrać, bo tutaj dosłownie mogą mi się oni nagle tutaj wbić. Zobaczcie, ile opancerzonych badów leci. sześć, siedem, więcej, dziesięć sztuk. Dużo, dużo tutaj ich leci, zdecydowanie. Zamroźmy ich na chwilkę. Dajmy sobie tutaj chwilę, żeby aktywować skilla od nowa. Jak tylko będzie troszkę bliżej, aktywujemy skilla.
I niestety, no tego się już nie dało wybronić. Mastery Mode, bardzo fajny tryb. Napiszcie, czy chcecie, żebym to kontynuował dla pozostałych oczywiście ścieżek, czyli Magic, Military oraz Support, z tą modyfikacją, która nam tutaj wzmacnia wszystko. No i zobaczymy, jak daleko dotrzemy z tymi innymi jednostkami też na Mastery Mode. Dzięki za, za oglądanie i do kolejnego materiału. Na razie, hej hej, pa!